Ho, ho, ho! Wesołych świąt! Moi drodzy, jest dwudziestego trzeciego grudnia. Jutro Wigilia. Za parę godzin wszyscy razem usiądziemy do wigilijnego stołu, będziemy dzielić się opłatkiem, śpiewać kolędy i świętować niesamowite urodziny. A w zasadzie to urodziny niesamowitego gościa. Gościa, który ja mam to szczęście, że jest moim bardzo dobrym i bardzo bliskim przyjacielem. No i czego mogę Ci życzyć, a w zasadzie to inaczej. Oglądając to wideo, na pewno masz w głowie coś, czego chcesz, żeby było więcej w Twoim życiu. Coś, o czym marzysz, coś, czego spełnienia pragniesz ponad wszelką miarę. Może być też tak, że masz rzeczy, które chcesz, żeby zniknęły z Twojego życia, żeby się skończyły, żeby ich nie było albo żeby ich było zdecydowanie mniej. To wiesz co? Ja te wszystkie życzenia i marzenia zbieram w tej chwili i mówię Ci, niech Ci się spełni. Niech Ci się spełni wszystko to, o czym marzysz, czego pragniesz, co nosisz w swoim sercu. Niech Ci się spełni wszystko to, o czym nawet nie wierzysz, że może Ci się spełnić. Niech się spełni. Wesołych świąt!